Witajcie, moi drodzy widzowie. Dzisiejszy temat będzie troszkę nietypowy, bo zazwyczaj mówię o grach, filmach, a w tym chcę pomówić o pewnej grze planszowej. Otóż tworzona jest gra pod tytułem Giantlands, tworzona przez studio Wonderfilled. No i dobrze, dlaczego postanowiłem pomówić na temat yy, gry planszowej? Raczej niszowego tematu w dzisiejszych czasach. Yy, otóż dlatego, że twórcy to absolutni idioci. No ale wszystko po kolei. Pomówmy sobie o tym, jak można zniszczyć własną firmę, przyszłość własnych pracowników i jak najpewniej trafić do McDonalda w roli pracownika. Zapraszam do oglądania. No dobrze, pomówmy sobie więc o celowym alienowaniu wszystkich klientów, wszystkich potencjalnych klientów. Zanim zaczniemy, chciałbym powiedzieć, że osobiście uważam, że nie powinno być to nigdy karane prawnie. I szczerze mówiąc, mam nadzieję, że nigdy w taki sposób karane nie będzie. Ja chcę karać tych ludzi finansowo. Czyli, moi drodzy, chodzi mi o stare, dobre głosowanie portfelem. No dobrze, to zacznijmy. O czym mowa? Gra planszowa Giantlands powstaje już od wielu lat, a twórcy, jak do tej pory, byli bardzo aktywni w mediach społecznościowych. Tylko że byli aktywni raczej w ten negatywny sposób. Zerknijmy na chyba najgorszego tweeta z ich konta, który oczywiście już nie istnieje, bo zdążyli go usunąć. Oczywiście mówią tutaj, że ich celem tworzenia sztuki do ich gry było uczynienie Giantlands bardziej reprezentatywnym i inkluzywnym. A ich cel? Co gdyby w przyszłości nie było białych ludzi? James Ward uwielbiał tę koncepcję. Zarąbiście, no nie? A spróbujcie zmienić teraz białych na dowolną inną grupę. Larry zawsze próbował przemycić ludzi koloru. Kiedyś to było, wiecie, takie bardzo rasistowskie określenie w Ameryce, ale no nieważne. Do jego sztuki T S R. Pomimo że często odmawiano jego próbom uczynienia Dungeons and Dragons mniej białym. No przepraszam bardzo, ale grając w Icewind Dale, Baldur's Gate, Neverwinter Nights, no przepraszam bardzo, tam było pełno niebiałych ludzi. Były, byli ludzie czarni, Azjaci. Czytajmy dalej. Więc my zdekonol... Więc my zdekolonizowaliśmy R P G i uczyniliśmy przyszłość, gdzie U S A, przecież w Neverwinter Nights, idioto, nie istniało U S A, oraz biali ludzie nie istnieją. No, No fajnie, że się przynajmniej z tym nie kryjecie. <laughs> Tak wcześniej powiedziałem, wszystkie, niemalże wszystkie stare tweety zostały pousuwane, ale internet nie zapomina. Był również film. Film zniknął z internetu, dlatego wrzucę za chwilkę nagranie z kanału Quartercast. Ta trójka zareagowała na słowa jednego z twórców.
Hey, how's it going? Yeah, it's me.
Yeah, he looks Latino to me.
The guy that started the new T S R.
He does, yeah.
It's true. Um, Trumpsies, uh, the new Fourth Reich Nazis, Trump supporters.
Oh. Oh, Fourth Reich.
That that's what's so dumb, acting like.
Pozwólcie więc, że zadam kilka pytań i postaram się na nie odpowiedzieć. Po pierwsze, czy twórcy mają prawo decydować, do kogo kierują swoje gry? Oczywiście, że tak. Jeżeli ktoś chce stworzyć film skierowany głównie do kobiet, proszę bardzo. Głównie do Polaków? Oczywiście. Głównie dla czarnoskórych, ciemnoskórych ludzi? Nie mam problemu. Może oberwie mi się za to, co teraz powiem, ale osobiście uważam, że jeżeli ktoś chciałby stworzyć grę skrajnie, skrajnie wiecie jaką, to proszę bardzo, niech tworzą. Oczywiście. Rynek zweryfikuje. Najpewniej będziecie później płakać, że jesteście przez wszystkich prześladowani, no ale, no ale sami się wepchaliście pod taką krytykę. I wbrew pozorom to nie jest pierwsza sytuacja, kiedy w taki sposób reklamowany jest film, gra lub inny produkt. Bo na przykład był taki film, chyba nazywał się Ocean eight. Proszę bardzo, mamy tutaj dwa screeny. Hetero biali mężczyźni. Ten film nie jest dla was. Okej, to nie idę i nie oglądam. Tymczasem miesiąc później ta sama strona internetowa. Dlaczego hetero biali mężczyźni <laughs> odmawiają oglądania tego filmu? Te dwa artykuły <laughs> dzieli miesiąc, łączy tak samo idiotyczny tytuł i nawet obrazek jest ten sam. Może kiedyś ci twórcy, te strony tworzące recenzje kiedyś się nauczą, że cholera, może byśmy tak stworzyli grę, film, która jednak będzie chciała zapewnić dobry produkt, a nie tylko atakować, nie tylko pouczać. Popatrzcie, na przykład takie Expedition trzydzieści trzy. Uwielbiam tę grę. Ale czy twórcy mówili cokolwiek o tym, że nie zależy im na przykład na latynoskich odbiorcach? Albo że nie chcą, żeby amerykańscy gracze kupowali ich produkt? A skąd? Stworzyli cholernie dobrą grę. Stworzyli grę, w której są ludzie wszelkich wzorów i kolorów.
I nikomu to nie przeszkadza. Niesamowite, jak to działa, no nie? Jak myślicie, czy twórcy ze studia Wonderfilled nauczą się, wyciągną jakieś wnioski? Bo moim zdaniem nie. Moim zdaniem wkrótce będą stali w kolejce do McDonalda nie po to, żeby kupić burgera, tylko po to, żeby zatrudnić się w tym McDonaldzie. Bo rynek zawsze weryfikuje. Tak czy inaczej, zanim zakończę, chciałbym was serdecznie zaprosić w najbliższą sobotę i kto wie, może nawet raz jakoś w środku tygodnia na moje streamy. W zeszłą sobotę zrobiłem pierwszego chill streama. Jeżeli będziecie chcieli sobie coś obejrzeć, pogadać, pośmiać się, to zapraszam. Frajdy mamy co niemiara. Tak czy inaczej to na tyle. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i jednocześnie zachęcam was do zostawienia subskrypcji. Na moim kanale znajdziecie też wiele innych filmów, które może akurat was zainteresują. Poruszam tematy i poważne, i zabawne. Dziękuję za dziś i do usłyszenia, do zobaczenia w następnym materiale.